Bingo bongo, I don't want to leave the Congo. Bingo bongo, I don't want to leave the Congo. Bingo bongo, I don't want to leave the Congo. Bingo bongo, I don't want to leave the Congo.
I wyobraźcie sobie, że jest se obraz. Jest se kurwa obraz tu. Taka staroświecka pomoc dydaktyczna. Tu wiadomo, jest sobie słoneczko, chmurka, druga chmurka. Tu jest drzewo wkurwione. Tu jest jeszcze jedno drzewo. Trochę mniej wkurwione, ale też jakoś tak przesadnie niezadowolone. Owce tu jakieś się pasą, owce się pasą, psy szczekają. No tu jakiś farmer pasie te owce, tu ma grabie, tu jest jeszcze jedna chmurka, no ogólnie tutaj jakaś trawa, kropi deszczyk. Ale ogólnie w obrazie głównie chodzi o to, że no jest dwóch typów i się napierdalają. Główny temat tego obrazu. Patrzysz na to, no widzisz, okej, no widzisz, co się dzieje, no obraz, nie? Jakby ktoś mniej upośledzony manualnie to rysował, to bardziej byście wiedzieli, co się dzieje, no ale mniej więcej ogarniacie. I teraz sobie wyobraźcie, że przychodzi ziomek, co się nazywa Joseph Conrad, i on wam przez 4 godziny zaczyna pierdolić o tym, co się na tym obrazie dzieje. Odległość chmur od słońca jest metaforą wojny pomiędzy nocą a dniem, a liczba trzech owiec odzwierciedla trójmyślność, kurwa, rysującego i w ogóle to, że oni się biją, to oznacza, że Niemcy leżą w Europie. Jak lubicie, jak ktoś wam pierdoli tak za uchem, to pewnie wam się spodoba, jak nie lubicie, no to niekoniecznie. Nie oceniam, nie mówię, że ta książka jest zła, bo o niczym nie można tak jednoznacznie powiedzieć, oprócz brukselek. Nie zmienia to jednak faktu, że książka, jeśli chodzi o grubość, jest taka. Ale tu się gdzieś streszczenia zaczynają. Jest taka. Tyle. I pomyślisz sobie, o zajebiście, chciałbym, żeby wszystkie moje lektury były takie długie, moje życie byłoby wtedy dużo łatwiejsze. No właśnie nie do końca. Ta książka jest w chuj zwodnicza, bo nawet jak ją przeczytasz, to wcale nie oznacza, że cokolwiek zapamiętasz. Mam pewną teorię, dlaczego tak się dzieje i posłużę się tutaj zacytowaniem wam pewnego fragmentu, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Cytuję.
Ponieważ mieliśmy dużo drewna, a ostrożność była naszym hasłem, stanęliśmy na kotwicy pośrodku rzeki. Koryto było wąskie, proste, o wysokich brzegach, jak przekop kolejowy. Zmierzch wśliznął się w nie na długo przed zachodem słońca. Prąd był gładki i bystry, ale na brzegach panował niemy bezruch. Zdawało się, że żywe drzewa powiązane pnączami i każdy żywy krzew w poszyciu zostały zmienione w kamień aż do najcieńszej gałązki, do najlżejszego kurwa listka. Kurwa dodałem sam. To nie był sen, wydawał się nienaturalny, jak stan transu. Nie było słychać żadnego, nawet najsłabszego dźwięku. Człowiek patrzył zdumiony i zaczynał podejrzewać, że jest głuchy. Potem nagle zapadła noc i stawał się również ślepy. Około 3:00 rano jakaś wielka ryba wyskoczyła z wody i głośny plusk sprawił, że zerwałem się, jakbym usłyszał wystrzał. Kiedy weszło słońce, wzeszło, znaczy się otaczała nas biała mgła, bardzo ciepła i lepka i bardzo bardziej oślepiająca niż noc. Bardziej oślepiająca. Nie przesuwała się ani nie poruszała, po prostu stała w miejscu, trwając wokół nas jak coś masywnego. O 8, a może 9 uniosła się jak okiennica. Zobaczyliśmy przez chwilę spiętrzoną masę drzew, bezkresną, splątaną dżunglę, na którą wisiała mała, płonąca kulka słońca, wszystko całkowicie nieruchome, a potem biała kurtyna opadła znowu gładko, jakby ślizgając się w nasmarowanych koleinach. Rozkazałem, aby na nowo zluzowano łańcuch kotwicy, który przedtem zaczęliśmy zwijać. Jeszcze zanim łańcuch przestał rozwijać się ze stłumionym szczękiem, krzyk, bardzo głośny krzyk, jak gdyby bezgranicznego osamotnienia uniósł się powoli w matowym powietrzu. Ustał. Kurwa. Jego mać. Wiecie, ja ostatnio czytałem to jadąc w pociągu i zupełnie nieświadomie, tak jakoś co dwa zdania, szukałem w swoim przedziale, w tym, w którym jechałem, jakichś ciekawszych wydarzeń. A jechałem sam w przedziale. A i tak sporo się ich znalazło. Czytałem więc dwa razy i to, co spamiętałem, to wam opowiem, ale tam no, nie za wiele się dzieje, także to będzie chyba jedno z krótszych. Głównym bohaterem jest Charlie Marlowe, marynarz angielskiego pochodzenia i on sobie służy na takim statku, który się nazywa Nelly i tam jest takich czterech ziomków, no i z racji tego, że nikt nie ma za bardzo co robić, to ten nasz główny bohater, ten Charlie, ten nasz narrator zaczyna opowiadać historię, która mu się przydarzyła. I opowiadają bardzo dokładnie. Bardzo, kurwa, bardzo dokładnie. Ja wam tak dokładnie nie opowiem, bo nie. No to ta historia jest o tym, że w przyszłości Marlowe został kapitanem statku, który pływał po rzece Kongo. Został nim, bo poprzedni kapitan se wziął i umarł. No ale żeby najpierw pokapitanować tym statkiem, to musiał dopłynąć do Afryki, żeby się dostać do tego statku. No to się dostał, patrzy, a tam w chuj murzynów. Murzyn na murzynie, na murzynie murzyn. I on patrzy, a te murzyny takie wszystkie wynędzniałe, chude, takie biedne, chore, schorowane. Tam wszystkie te murzyny, dużo tych murzynów, to robiły jakieś bezsensowne prace wykonywały, typu Lepienie rogali z piasku, budowanie torów tramwajowych. Tak naprawdę to nie, ale też robili jakieś dziwne, głupie rzeczy, których nie musieli w sumie robić. I w ogóle wszyscy cały czas gadali o kości słoniowej, bo kość słoniowa to, kość słoniowa tamto. Ogólnie jeśli byłeś białym człowiekiem i przebywałeś na tych ziemiach, to najprawdopodobniej chodziło ci o kość słoniową. Oczywiście oficjalnie biali pływali tam w celach cywilizowania tubylców. Tak jak wiecie, niesienie demokracji na Bliskim Wschodzie, te sprawy. Proces cywilizacji takiego tubylca wygląda mniej więcej w ten sposób, że się podchodziło do murzyna i mówiło mu się: no cześć murzynie, słuchaj, nie podoba mi się to, że jesteś takim leniuszkiem, że tutaj sobie leżysz w buszu, odpoczywasz. Tak się nie zachowuje godny człowiek, tak miej trochę godności murzynie. Godny człowiek to zapierdala dla drugiego człowieka po to, żeby ten drugi miał pieniądze. Także weź trochę dla mnie pozapierdalaj, bo ja sam nie dam rady, a ty i tak nic nie robisz, więc... Jedzenie? No nie dam ci jedzenia. Nie. Nic nie będziesz z tego miał. No a teraz co masz? No właśnie, też nic. No to co za różnica? Bogu ducha winni murzyni, którzy żyli sobie po swojemu przez te wszystkie lata i nagle przyjechali jacyś dziwne, kurwa, istoty jakimś dziwnym czymś, czego oni w życiu nie widzieli. No i co? I słuchają ich, bo no, niby murzyny są duże i mogliby sobie poradzić, odeprzeć ich atak, tylko że mają taki problem, że jak kurwa zatrąbisz na nich klaksonem na nich, to spierdalają. Jakby na 10 na ciebie leciało, pip, pip. Wygrałeś pojedynek właśnie z 10 tubylcami. W każdym razie co z Marlowem? No Marlow dopłynął do pierwszej stacji tam w Afryce i tam spotkał takiego białego typa, który jako pierwszy zaczął mu nawijać o gościu, który się nazywał Kurz. I napierdalał mu o nim cały czas. I od tego momentu, gdzie się Marlow nie pojawił, każdy napierdalał o tym Kurzu, że jaki to nie jest w ogóle człowiek renesansu. Kurz, Kurz to, Kurz tamto, Kurz, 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 Kurz. Wycieczkę 200 mil. Znaczy całą tam karawaną 60 osób chyba. Ruszył w pierwszą wycieczkę do stacji centralnej, w której to miał czekać na niego statek, którym on miał kapitanować tym statkiem. Po jakimś czasie docierają tam i Marlow mówi, no że tu przylósł tym statkiem sztygarować. Oni mówią mu, Marlow debilu, statek to nie kopalnia, a poza tym to chuj ci w dupę, twój statek, twój parowiec zatonął, jak chcesz to z tego kurwa farfostu wyłow.
Wyłów. Potem się okazało, że misją naszego Marlowa jest dopłynąć do Kurtza po niego, bo on jest jakiś strasznie chory i biedny. On był takim agentem na jednej z odległych stacji, który zajmował się zdobywaniem kości słoniowej, tak jak pozostali. Wiemy o nim w sumie tylko tyle, co ktoś opowiedział Marlowowi, bo jak już go poznajemy, to on chyba dwie strony czy trzy później umiera. Czyli jakby na to popatrzeć z tej strony, to wiemy o nim tyle, co o jakimś Szymku, o którym opowiadał nam kolega, który ma kolegę, który zna tego Szymka. Czyli no, nie jest to jakaś bardzo wiarygodne źródło informacji. Z relacji tej możemy jednak wywnioskować, że Skurca to raczej nie był spoko koleżka. Miał taką jazdę, że uzbierał sobie armię murzynów i z tymi murzynami napadał na wioski i kradł kość słoniową. Zabijał ludzi, bo dał broń tym murzynom. Także oni w pewien sposób czuli się przez niego ważni i robili to, co chciał, żeby robili. Do tego jak ktoś mu się sprzeciwiał, to ucinał mu łeb, nabijał na pal, a potem te pale sobie porozbijał dookoła swojej bazy, żeby wszyscy widzieli, jakim jest pojebem. Mimo tego wiele osób go podziwiało. Odróżniał się od innych agentów tym, że no wysyłał tej kości jakieś 100 w chuj razy więcej od właśnie innych. A do tego był bardzo elokwentny. Filantrop można powiedzieć, dziennikarz, malarz, poeta i niebywały mówca. Jakby był Simem, to by miał na maksa pasek charyzmy rozwinięty, czyli chyba lubił dużo pierdolić do lustra. Dyrektor stacji nie bardzo go lubił, stąd podejrzenia, że maczał on swoje grube paluchy w tej akcji opóźniającej akcję ratunkową, w opóźnieniu akcji ratunkowej. Po kilku miesiącach udało się jednak ten statek jakoś naprawić i Marlow popłynął w górę rzeki Se. I tak płyną, płyną, po drodze sobie jeszcze zajebał darmowe drewno i płyną, płyną se z załogą i płyną, płyną i nagle jeb murzyni ich atakują, ostrzeliwują ich strzałami murzyni. Problem murzynów był jednak taki, że no oni mieli strzały i dzidy, a załoga broń palną, także w sumie to chuja zdziałali. Zabili sternika. A jeżeli kogoś obraża określenie murzyn, to wyjaśniam, że w tej książce jest ono jakieś 4-5 razy na stronę. Także ja tylko streszczam, tak? W końcu Marlowowi udaje się dostać do Kurtza, ale ten już jest taki strasznie chory, że on już no praktycznie to umiera. Podczas tego całego umierania strasznie dużo gada. I im więcej gada, na tym większego chuja wychodzi. Mówi sobie, kurwa, jestem taki zajebisty, mogę sobie zabić każdego, kogo chcę, i jeszcze zajebisty jestem i w ogóle najwięcej kości mam i pieniędzy mam najwięcej I murzyni to w ogóle zaraza i w ogóle trzeba ich wybić i w ogóle pieniędzy mam dużo, jestem zajebisty, wszyscy się mnie boją, jestem super, jestem taki fajny i w ogóle mam dużo kości i pieniędzy i jebać murzynów. I na końcu jeszcze mówi ohyda, ohyda. I potem na szczęście zdycha. Przed śmiercią jeszcze wręcza Marlowe'owi jakieś papiury, tam jakiś raport, co ma tam oddać komuś i jakieś listy, co ma oddać jego kobicie. Żonie czy... Teraz nie pamiętam, żona albo kobieta. No to Marlowe jedzie do tej kobiety i ją spotyka i zauważa, że ona jest przeświadczona w tym, że Kurtz był zajebistym ziomkiem. Takim naprawdę, no co najmniej święty Franciszek. Coś w tym stylu. I w ogóle wspomina, jakie on to miał dobre serduszko. Marlowe na odpierdol, żeby nie mieć kwasu, bo już miał tego wszystkiego dość, powiedział jej tak właśnie było, taki był twój zajebisty chłopak, Kurtz. Wszyscy go kochali, a jak umierał, to wspominał tylko o tobie, tylko twoje imię. To były jego ostatnie słowa. I no zajebisty typek, nie? Taki. Wszyscy... To ja już idę. Morał jest taki, że nie warto być chujem, a białych trochę poniosło. No bo umówmy się. Jako społeczeństwo, jako ludzkość, chyba kurwa dalibyśmy sobie jakoś radę bez tej kości słoniowej. Jakoś byśmy sobie kurwa bez niej poradzili. Chęć, chciwość wydobycia, że tak powiem, jak największej ilości czyni z nas trochę skurwysynów. Znaczy, no nie z nas, z naszych przodków. Chociaż teraz dzieje się na swój sposób podobnie. Także może ta książka no jest dość nudna, ale na pewno porusza kwestie, nad którymi warto się zastanowić. Dlatego jak ktoś nie chce się całkowicie wynudzić, to może obejrzeć film, który powstał, który jest na podstawie tej książki. Tam gra Marlon Brando, między innymi, nazywa się Czas Apokalipsy. I tylko że to nie jest tak do końca, bo tam to jest przerobione na Wietnam, także jeszcze może wspomnę o tytule, bo to jest dość istotne, jeśli chodzi o ten utwór. Jądro ciemności się chyba odnosi zarówno do miejsca, w którym był Marlowe, jak i do serduszka tego złego bohatera, że on jest tak moralnie zepsuty, że jego serduszko to jądro ciemności. Tak powiedzcie pani w szkole i ona wtedy was pogłaszcze po policzku i powie bardzo ładnie. Bardzo ładna interpretacja. Bardzo ładna. Ktoś tu napisał, że jądro w jakiś tam sposób kojarzy się z dobrem. Także metaforyczne sformułowanie jądro ciemności jest więc oksymoronem.
Serio? W sensie... Oksymoron, pewnie większość z was wie, ale jak ktoś nie wie, to są dwa słowa takie, które się wykluczają. Czyli połączenie dwóch słów, które się wykluczają, czyli powiedzmy chujowy mistrz, albo prześliczna paszteciara, albo dobra piosenka werby. Czyli wychodzi na to, że przez to, że jądro się kojarzy dobrze, to to jest oksymoron. A nie, to może być oksymoron. Nieważne w sumie, bo jądro to światło. Czy utwór jest rasistowski? No, sam tytuł w mojej prywatnej opinii jest troszeczkę rasistowski, zważywszy na to, o kim głównie opowiada, tak? Także troszeczkę tak, ja bym to określił, jeśli chodzi o samą treść, to to jest taki obiektywny rasizm. Co do konkursu, to tym razem postawiłem głównie z lenistwa na demokrację i wygrywa komentarz Harakura 999. Piwo Werter strzela w łeb mocniej niż pistolet. Dwukropek D. Napisz proszę na ten adres mailowy, jakoś się dogadamy. Żeby konkursy się zgadzały, to tym razem wygra komentarz, którym to zrobi najśmieszniejszy wierszyk o Józefie Konradzie. Wiecie, jak są teraz te memy z Nietzsche i Schopenhauerem? Joseph Conrad też zasługuje na swojego. Koszuleczka do wygrania. Do zobaczenia, dzieciaczki. Spełniłeś swoją misję. Teraz musisz odejść.
La la la. La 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 la. La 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 la.